Witaj, drogi widzu. Gdy rok temu w uroczystość zesłania Ducha Świętego wybrałam się do swojego parafialnego kościoła na mszę świętą, moją uwagę przykuł w pewnym momencie leżący na posadzce niedaleko zajmowanej przeze mnie ławki mały biały kawałek papieru. Gdy spojrzałam na niego poziomo, zobaczyłam słonia, tył tego charakterystycznego i masywnego zwierzęcia. Gdy niedługo potem wiatr obrócił ów kawałek papieru i ustawił go pionowo, słoń zniknął, a oczom moim ukazał się motyl. Wspominam o tym na kanale Credo-katolik dlatego, że tak właśnie działa w naszym życiu Duch Święty. Przemienia naszą ludzką słoniowatość, czyli duchową ociężałość i przyziemność, przywiązanie do spraw tej ziemi, w lekkość bytu, w lekkość bytu niebiańskiego motyla. Odrywa człowieka od tego, co przeszkadza mu być blisko Boga, podrywając w górę, jak motyla, uwalniając od balastów przyziemności i grzeszności, obdarowując Bożymi łaskami, radością i pełnią wolności, uzdalniając serce, duszę, umysł i ciało człowieka do tego, by człowiek jak motyl mógł kierować się w górę i pokonując wszelkie możliwe ograniczenia, w wyznaczonym przez Boga człowiekowi czasie, mógł kierować się ostatecznie, opuszczając doczesną powłokę swego ciała, mógł ulecieć do samego nieba.